Wracam na właściwe tory, wraca inny flow, wraca granie dla grania, wracają wiersze. Może będzie ich mniej do przesłuchania, ale będą czytane przeze mnie. Wraca wszystko to, co robiłam, a nawet jeśli jeszcze więcej, bo wrac- jest też rysunek, który przedtem jeszcze nie był, <laughs> że tak powiem, odkryty. Wierzę w to, że to, co robię, trafi do tych, którzy doceniają może walkę w domu, w czterech ścianach. A wszyscy inni niech sobie szukają innych zajawek, innych pasji u kogoś innego. Ja, ja po prostu mam swoje, swoje zajawki, swoje pasje i mam życie takie, jakie mam i, i może mam chwilę załamki, może jestem osobą dość emocjonalną, ale na pewno nie mam zamiaru się poddać. Na pewno gdzieś tam chcę walczyć. Chcę walczyć chociażby w domu, bo na pewno nie odpuszczę. To <laughs> możecie być pewni. No. Czekajcie na świeże, że tak powiem, zajawki, świeże rysunki, świeże flow, świeże granie dla grania, świeży rozwój. To wszystko jeszcze więcej mam zamiar wam dać. A tymczasem życzę miłego czasu. Trzymajcie się cieplutko. Poetka serca. Pozdrawiam. Pa.